Cześć, witam Was z tej strony CryptoBit. Słuchajcie, nie nagrywam często, bo i widzę, że odbiór tego kanału nie jest tak relatywnie wysoki, jakby człowiek się chciał i spodziewał, a oczywiście pewne wnioski i pewne prawdy no, niekiedy bolą, niekiedy nie są zauważane, a dopiero po jakimś czasie ktoś może to powiedzieć, no rzeczywiście miałeś rację. I nie chcę tu się teraz odnosić do pewnych rzeczy, które mają miejsce w polskim internecie i o sprawach pewnego youtubera, bo wiele jest opinii, że to oszust, wiele opinii, że to naciągać, ale wiele ludzi mówi, że był cwany, kombinował i tak dalej. Zresztą Stanowski na ten temat nagrał też materiał. I to właśnie pokazuje, moi drodzy, jaka jest widoczność, jaka jest widownia, odbiór, jacy są ludzie, którzy są po drugiej stronie tego wszystkiego, tak? Nigdy nikomu nie dogodzisz, nigdy nikomu nie dasz wszystkiego, czego oczekuje w 100%. Ja dzisiaj chciałbym pokazać dalej to, co mnie inspiruje, nurtuje oraz to, co w kryptowalutach według mnie uważam jest sensowne i ma jakieś znaczenie, tak? Wejdźmy na tą moją giełdę Binance, tak, i zobaczymy mój portfel. W obecnej chwili 7750 i mój tytuł odcinka obiecanki, cacanki, milion dolarów i Bóg wie jeszcze co. Ja dzisiaj przeczytałem taki tutaj dosyć ciekawy artykuł, nieraz lubię sobie poczytać. Słuchajcie, można tu rzeczywiście przeczytać różne wypociny, różne rzeczy, które są nawet z przyszłości i o podróżnikach, i o bitcoinie, który ma kosztować 500 tysięcy dolarów, a później ma spaść do iluś centów, tylko no, najróżniejsze historie, najróżniejsze wizje i najróżniejsze przekazy, tak? I nikt nikomu nie zabroni, żeby ktoś z nas miał swój przekaz indywidualny albo coś komuś się podobało lub nie podobało i ja to rozumiem i dlatego też ograniczam swoje wypociny i swoje tu uwagi, bo jeżeli widzisz, że ktoś po prostu tego nie ogląda albo no nie wiem, wyświetlanie tego kanału jest rzędu tam 200-300 osób, no to pytasz sam siebie, jaki jest cel i sens tego, żeby cokolwiek takiego robić dalej. Ale nie wiem, gdzieś przyszła jakaś tutaj chwila i mam tą chwilę, więc podzielę się pewnymi moimi spostrzeżeniami. Słuchajcie, ja to mówiłem o różnych rzeczach, mówiłem o różnym kupowaniu i to, co jest na moim portfelu, to Wam pokazywałem. Zobaczcie, jakie są wahania w ciągu jednego dnia. Jednego dnia jestem 300 do góry, a następnego dnia jestem 100 do dołu i gdyby to zamienić, moi drodzy, tylko i wyłącznie w inwestowanie w Ethereum, to średnio jest to 50, 100, 150 dolarów, a więc przy kwocie 4000 dolarów mamy wahania rzędu właśnie takiego przedziału, a więc jakby na to spojrzeć, tak, i rzeczywiście gdzieś ustawić się w jakiejś dobrej pozycji zakupowej. Ja tu nie mówię o daily tradingu, moi drodzy, bo daleko mi do tego, żeby kogoś namawiać do czegoś, czego ja sam nie dotykam. W sposób jakiś jednoznaczny i trwały, tak? No bo ja nie mówię, że nie zajmuję w ogóle się tym i nie robię pewnych jakichś sobie ruchów, ale nie chciałbym pewnymi rzeczami, pewnymi wskazówkami dotyczących mojego konta indywidualnego, tak? Bo to, co wyróżnia niektórych ludzi wśród tych wszystkich, nie wiem, doradzaczy, poradzaczy, nie wiem, znawców historii inwestowania i Bóg wie jeszcze czego, co by sobie ktoś mógł przypisać czy opisać. Ja nie jestem z tego tytułu, że mam powiedzieć, że jestem tu od iluś lat i dotknąłem każdego zagadnienia, wiem wszystko i <clears throat> moje koncepty, moje plany, moje wykresy czy moje spojrzenie jest adekwatne do tego, żeby je kopiować albo żeby je powielać, albo żeby cokolwiek robić. Nie. Ja uważam, że to, co ja mówię, to mówię z swojego tutaj podłoża i przedstawiam moją sytuację na moim indywidualnym koncie. Nie opieram się na kogoś koncie, nie opieram się na kogoś wizjach, warunkach, nie wiem, jego zyskach, czy jego zakupach, czy jego innych rzeczach. Tak? Uważam, że to, co robię, to robię to indywidualnie i pokazuję to, jak to wygląda. I zobaczcie, gdyby mieć rzeczywiście to Ethereum <clears throat> gdzieś w takiej kwocie, no jakbyśmy sobie zobaczyli te ruchy, jakie Ethereum wykonuje, no to zobaczcie, to co ja Wam mówiłem poprzednio, no to mamy takie, można powiedzieć, parabolę, mamy taki, można powiedzieć, falujący się wykres, gdzie jesteśmy troszeczkę do góry, troszeczkę w dół, ale jakbyśmy sobie tutaj zobaczyli, to naprawdę od tego miejsca, gdzie żeśmy zlecieli z 3,5 tysiąca, to nie potrafimy się podnieść tak naprawdę do góry. Co zrobimy jakiś lekki ruch w górę, gdzie pójdziemy na 2700, 2600, 2650, zobaczcie, nawet było 2800 w pewnym momencie, no to mamy tą cofkę, zawrotkę. I teraz pytanie, pewnie większość z Was, czy ja reaguję na ten tutaj cykl. No moi drodzy, ja kupowałem gdzieś, co Wam pokazywałem, moje Ethereum po 2595 chyba, więc no nie będę szalał tutaj na razie, Nie będę tu robił jakiegoś myku, że to będę sprzedawał z 10 dolarami zysku, bo nie na tym rzecz polega. Robię to na innym koncie i chcę wam uzmysłowić to, że pokazuję pewne możliwości, tak? Ale mówię też jasno i wyraźnie, że ja nie sprzedaję na razie mojego Ethereum. Dlatego, że nie sprzedaję, dlatego że jak sobie tu zobaczycie i wrócimy sobie do tego portfela, to średnia zakupu jest 2,595. I to widać wyraźnie. Ja nikogo tutaj nie bajdurzę, nie oszukuję i nie mówię tutaj, że codziennie zgarniam 150 dolarów, czy mam sposób na to, żeby zarabiać 100 dolarów dziennie, tak, przy 4000 dolarów. Jest to możliwe, bo pokazałem Wam ten kurs tutaj PNL, tak, gdzie on jest teraz wynosi 78 dolarów, tak? Ale to się zmienia gwałtownie i trzeba było <clears throat> podjąć takie ryzyko gdzieś no, sprzedaży lub odkupu, ale to mówię z granicą jakiegoś zysku tylko i wyłącznie w kwocie załóżmy kilkuprocentowym, tak? No nie wszystkich to interesuje, nie wszyscy są tym zainteresowani. Większość widzów, którzy oglądają najróżniejsze kanały, czy czytają różne wiadomości, no ostrzą sobie zęby na tutaj rzędu dziesiątki tysięcy xów, czy tam procent, czy tam tysięcy dolarów, tak? A nie interesuje go 100 czy 50 dolców wzięcie, można powiedzieć, tam z kilku dni tylko. No, też tak to wygląda i ja o tym mówię i sygnalizuję pewne rzeczy i na innych moich, można powiedzieć, portfelach, czy na innych moich giełdach staram się to w jakiś sposób dywersyfikować i robić to w jakiś sposób taki, że tu robię tak, a tam robię inaczej, tak? I tu mam jakąś farmę, tam mam jakąś grę, tak? Tu mam jeszcze coś innego, tu mam jeszcze coś innego i to wszystko kumuluje gdzieś jakiś tam zysk w postaci jakichś tam niedużych dolarów, moi drodzy. Ale jak to mówią, od ziarka do ziarka uzbiera się miarka i czasami pewien skok, który możemy wykonać tutaj w ciągu ostatnich dni, to co Wam pokazywałem właśnie na Ethereum, pozwala nam uzbierać 200-300 dolarów. I co z tymi pieniędzmi dalej zrobić? No moi drodzy, do wyboru jest, tak jak Wam pokazywałem, wiele opcji i wiele projektów kryptowalutowych. Można sobie skupować jakiś projekt, który pojawi się na rynku, tak? I jeżeli widzimy w tym sens w ogóle, no bo jak sobie cofniemy się tutaj i zobaczymy sobie nowe kryptowaluty, no to zobaczcie, jak to wygląda, tak? No to nawet dzisiaj nie ma tu jakiegoś gwałtownego skoku, wszystko idzie w dół, ale no pojawiają się najróżniejsze opcje. Można te pieniądze, nie wiem, inwestować w jakieś presale, można inwestować w jakieś projekty, które szorują dno i tutaj takich projektów będzie naprawdę bardzo dużo, no bo zobaczcie, mamy stratni, jeżeli sobie zobaczymy, no to tu mamy 10% najwięcej, ale jeżeli sobie zerkniemy tutaj na rynek i weźmiemy sobie aktywa, tak, weźmiemy sobie spot i teraz zrobimy sobie, o, chyba tutaj mamy największy spadek, zaraz zobaczę, czekajcie, Zmiana 20, o, Jezus, nie chce mi się to kliknąć tutaj, zmienić. O, tu mamy 2% największy, jakbyśmy widzieli, o, największy mamy 8%. No ale to są czasem giełdy, moi drodzy, inne, tak? Na innych giełdach, gdzie są notowane różnego bardziej ryzykowne projekty kryptowalutowe, gdzie te spadki są kolosalne. I ostatnio był taki spadek 70% na REF, tak? Po jakimś tam wystrzale, tak? I to też można by było gdzieś to obserwować. No, nie ma, można powiedzieć, pracy bez kołaczy i trzeba się skupić i coś zacząć robić w tym kierunku, żeby rynek obserwować, moi drodzy. No, nie ma tutaj jednej uniwersalnej sposobu, że ja wejdę tutaj raz na ruski rok, no chyba że robię tą dywersyfikację portfelu w sposób taki, że uśredniam cenę zakupu i czekam, kiedy rzeczywiście nadejdzie hossa i realizuję zyski. Ewentualnie można tutaj skorzystać jeszcze, bo to teraz giełdy zaczynają widzieć, co się dzieje na rynku i zaczynają po prostu oferować R, czyli dobre warunki, żeby dostawać jakieś procenty, tak? No tutaj nie mamy jakichś znaczących procentów, ale bo tu chyba mamy tu chyba mamy elastyczne, ale jak weźmiemy na stałe już, no to można znaleźć, moi drodzy, tutaj nawet widziałem, że po 12%, ale nawet tutaj gdzieś widziałem USDT, Binance oferował na 9% ostatnio. No, mamy Bitcoina, zobaczcie, na 30, ma 4,9%, tak? No, gdzieś można wyszukać różne okazje na tym rynku. Gdzieś są launchpady, launchpoole, gdzieś są airdropy, gdzieś są różnego rodzaju inne historie i myślę, że kumulując to wszystko do całości możemy uzyskać jakieś tam dochody. Tak? Nie jest to proste dzisiaj zrobić, bo rynek jest naprawdę w takim marazmie i w takim miejscu, gdzie nikt do końca nie wie, co się wydarzy za tydzień, dwa, nie mówię już o miesiącu. No wszyscy czekają na październik, kiedy ten wrzesień minie, kiedy październik nadejdzie, dostaniemy sygnał do tego, że kryptowaluty zaczną rosnąć, tak? No przed nami już tylko i wyłącznie listopad, w grudniu to realizacja zysków i tak było praktycznie co roku. No tu mamy sytuację, gdzie stanęliśmy w martwym punkcie i nie wiadomo, w którą stronę pójść. No nie ma jakiegoś sygnału naprawdę kolosalnego dla rynku, który pozwoliłby podźwignąć to wszystko w takim stopniu, żebyśmy zobaczyli tutaj, nie wiem, chmarę ludzi, którzy rzucają wszystkie inne inwestycje i przychodzą, kupują kryptowaluty. I naprawdę wymyślane są różne teorie, wymyślane są różne historie na temat kryptowalut, że mają to zastąpić to, tamto, że to ma być środek płatniczy i jeszcze najróżniejsze inne historie, a gdzieś z tyłu działa pan Elon Musk, który pokazuje swoje najnowsze osiągnięcia, w ogóle nie bazując na świecie kryptowalut, nie wiem, obliczeń, Sztuczna inteligencja w ogóle, którą on wykorzystuje, nie jest połączona w żaden sposób z kryptowalutami i pan Musk w ogóle się nie utożsamia. No może z jednym tylko i wyłącznie projektem i wszyscy wiemy jakim, tak? Z Doge'em. I to wszystko. Musk nie mówi tutaj o tym, że kryptowaluty, w ogóle, że projekty kryptowalutowe ze sztuczną inteligencją mają zrewolucjonizować jego świat. On po prostu buduje swoje i robi swoje i ma to wszystko resztę centralnie gdzieś. I też trzeba sobie zdawać to, co się czyta, czy nie wiem, przechodzą do ciebie informacje najróżniejszego typu, że ten świat jest po prostu, <laughs> jak to ktoś kiedyś powiedział, zakitowany, moi drodzy. I naprawdę czytając wiele książek, czy to będą powieści historyczne, czy to będą powieści obyczajowe, czy to będzie literatura piękna, czy to będzie w ogóle jakiś gatunek, który ma coś do przekazania czytelnikowi, to zobaczycie, jak wielka jest różnica między tym, co widzimy przekazywanym przez media, telewizję, portale społecznościowe i tak dalej, a tym, co jest naprawdę działo się w świecie lub dzieje się tak naprawdę w świecie. Prawda, która jest ukazywana nam poprzez przekaz medialny, jest w ogóle zgoła inna niż przez przekaz pisany. Tak? Ja mówię tutaj o autorach książek, nie wiem, artykułach, które pojawiają się w różnych czasopismach i różnych innych rzeczach. Tak? Niewiele osób potrafi do tego sięgnąć, dotknąć tego, przewartościować to, nie wiem, przerobić to i wyciągnąć z tego wnioski i przełożyć to na swoje życie prywatne. Tak? A drugą istotną, myślę, rzeczą, którą daje do myślenia coraz więcej, to jest święty spokój, moi drodzy. Myślę, że to jest bezcenne i tego się nie da kupić. Nie da się kupić czasu, nie da się kupić spokoju, nie da się kupić najróżniejszych innych rzeczy, które możemy przykryć tym, że będziemy cały czas gdzieś w jakiejś depresji, cały czas w jakimś tutaj napięciu emocjonalnym, kiedy będziemy non-stop obserwowali rynek, kiedy będziemy modlili się o jakieś tam zyski, kiedy kupimy w nieodpowiednim miejscu kryptowaluty za ostatnie pieniądze, kiedy przeznaczymy to nasze ciężko zaoszczędzone pieniądze na inwestycję, która jest ryzykowna w jakiś sposób, która może nam spowodować spadek po prostu wszystkiego do zera i ten cały miszmasz, który jest związany z tym inwestowaniem w świata kryptowalut, może pozbawić nas naprawdę dużo, dużo, dużo zdrowia. A więc róbmy to wszystko racjonalnie, podchodźmy do tego sensownie i naprawdę korzystajmy z tego, co pokazuje nam rynek, ale nie w postaci tego zielonego tylko znacznika, tylko w postaci tego, co możemy zrobić na tym rynku. Naprawdę warto sobie przekalkulować, przeanalizować to, co dzieje się tutaj, jak to działa i w jaki sposób ten rynek w tym momencie danym pracuje, nie wiem, zachowuje się i ma jakieś inne skutki, które mogą wywołać u nas no, albo efekt domina, czyli spadków, albo efekt wzrostów, tak? To rzadko jest to tak, że ten balans jest gdzieś zawieszony, nie wiem, w granicy nijakiej, można powiedzieć. No, te nastroje, które możecie sobie zaobserwować, ja tu wrócę do tej strony tutaj głównej, bo tutaj gdzieś mamy zawsze, o mamy, proszę bardzo, no chciwość mamy na 71, moi drodzy. I gdzie jest odzwierciedlenie cenowe tego, co widzimy tutaj na tym indeksie strachu, tak? No. W ogóle jest, dla mnie jest to absurdem i bzdurą, tak? No. I patrząc na to wszystko, to co się dzieje tutaj, to nie wiem, być może to jest chwila, ta chciwość, że ludzie po prostu realizują jakieś zyski, bo widzą, co może się wydarzyć w świecie i na rynku kryptowalut i po prostu będą czekali na jeszcze inne wartości, które mogą się pojawić. Oczywiście ja jestem na to też przygotowany i pokazywałem Wam, ustawione mam swoje pozycje. I tyle. I po prostu jestem przygotowany na każdą ewentualność. Nie napalam się i nie jestem tutaj najarany jak, nie wiem, jakiś młody człowiek, który zobaczył pierwszy raz wiemy co. I po prostu taka jest moja tutaj diagnoza, taka jest moje tutaj plan działania. Co rynek przyniesie, to trzeba z tego korzystać, moi drodzy, a nie marzyć non-stop tylko i wyłącznie i liczyć na tylko i wyłącznie ten łut szczęścia. Łut szczęścia jest oczywiście potrzebny, ale on musi być w parze z dobrym zaplanowaniem swoich inwestycji, kupnem, sprzedażą w odpowiednim momencie. Że tyle, dziękuję serdecznie. Jak możecie, dajcie łapkę w górę, jakiś komentarz. No YouTube po prostu, jeżeli tego nie ma, to tego nie będzie wyświetlał. Na razie, cześć.